W Polska Mówi pan Jan Kolbusz, dzień dobry, Mikrobiotech firma.
Dzień dobry. Zgadza się.
Panie Janku, probiotyk, zastosowanie w oczyszczalni ścieków.
Mhm.
Czy stosujemy probiotyki w oczyszczalniach?
W szeroko pojętym tego słowa znaczeniu zdecydowanie tak. Znowuż probiotyk to mikroorganizm, który wprowadzamy do środowiska w celu poprawy funkcjonowania tego środowiska. Oczyszczanie ścieków to jest proces tak naprawdę mikrobiologiczny. Na oczyszczalni ścieków tworzymy warunki, w których mikroorganizmy mogą się rozwijać. Mikroorganizmy wbudowują w swoją biomasę związki, które w ściekach mogłyby powodować zagrożenie. Następnie te mikroorganizmy odbieramy i wyrzucamy z oczyszczalni. Pozostaje woda, która jest oczyszczoną. Teraz tak, podanie probiotyku na oczyszczalni może być bardzo dobrym pomysłem, szczególnie wtedy, kiedy widzimy, że mikrobiologia oczyszczalni w jakiś sposób sobie nie radzi z rozkładaniem zanieczyszczeń, które na oczyszczalnię trafiają, czy wbudowywaniem tych zanieczyszczeń. Probiotyki są też świetnym pomysłem wtedy, kiedy oczyszczalnia generuje uciążliwości, na przykład odorowe. Uciążliwości odorowe często mogą świadczyć o tym, że coś w tym procesie mikrobiologicznym zachodzi nie tak i wtedy podanie odpowiedniej kompozycji w odpowiedni sposób na odpowiednim etapie może te, może te problemy odorowe wyeliminować.
Powiedzmy taka oczyszczalnia ścieków Czajka.
Mhm.
E, czy w niej są stosowane probiotyki?
Nie takie, o których bym wiedział.
Mhm.
Natomiast na pewno oczyszczalnia ścieków Czajka korzysta z mikroorganizmów w celu oczyszczenia ścieku. Korzysta z mikroorganizmów, które naturalnie w ścieku występują, namnaża je w procesie technologicznym, w procesie biologicznego oczyszczania ścieków. Akurat oczyszczalnia Czajka jest oczyszczalnią przygotowaną tak, żeby ze wszystkimi problemami, na przykład odorowymi, poradzić sobie na drodze czysto technologicznej, ale są oczyszczalnie mniejsze niż Czajka, które stosują takie rozwiązania jak probiotyki. Tu przykładem niech będzie oczyszczalnia ścieków w Błoniu pod Warszawą, od lat stosująca probiotyki po to właśnie, żeby ograniczyć uciążliwości odorowe, jakie występowały, zanim probiotyki były stosowane. I to jest jeden z takich, jeden z częstych przykładów, wydaje mi się, gdzie stosujemy probiotyki po to, żeby jakby poradzić sobie z tymi drobnymi uciążliwościami, z jakimi, z jakimi możemy mieć do czynienia normalnie przy oczyszczaniu ścieków.
E, tak naprawdę, szczerze mówiąc, ja nie słyszałem o tym, żeby oczyszczalnie ścieków stosowały probiotyki.
Mhm. Mhm.
Czy to jest jakiś proces ewo- ewoluacji, że, że, że one są stosowane coraz bardziej, brane pod uwagę coraz częściej?
To znaczy, wydaje mi się, że może słowo probiotyki niekoniecznie było wykorzystywane. Różnego rodzaju, nazwijmy to, dodatki mikrobiologiczne od lat stosuje się na, na oczyszczalniach, natomiast hasło probiotyki to jest, to jest pewna nowość i, i dlaczego? E, oczyszczalnie znają różnego rodzaju dodatki mikrobiologiczne, na przykład e, Celowo dobierane kompozycje mikroorganizmów do wykonania konkretnego zadania. Na przykład chcemy zwiększyć efektywność usuwania azotu na oczyszczalni. Proszę bardzo, tu jest lista szczepów mikroorganizmów, podajemy je, z tym usuwanie azotu powinno, powinno się poprawić. Kiedy mówimy o probiotykach, w tym rozumieniu, którego ja, z którego ja korzystam, to mówimy o podaniu szerokich grup, szerokiej grupy mikroorganizmów po to, żeby nasilić efektywność tych mikroorganizmów, które na oczyszczalni już są. Czyli nie podajemy żołnierzy do zadań specjalnych, które mają jakieś zadanie tam wykonać, tylko podajemy preparat, który ma pomóc tym mikroorganizmom, które na oczyszczalni już są, wykonywać ich zadania lepiej i to przynosi te korzyści, o których mówiliśmy, nie wiem, lepsza zdolność usuwania zanieczyszczeń, czy powiedzmy mniejsza odorowość.
Czy za tą korzyścią są, idą duże pieniążki? Jak to wygląda mniej więcej finansowo?
Często, często tak. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o sprawy związane z, usuwa- z usuwaniem odorów, tak? Jeśli oczyszczalnia mm, odbiera mniej przykrych telefonów od sąsiadów, tak? Jest rzadziej odwiedzana przez różnego rodzaju inspektoraty, na pewno odbija się to na ich funkcjonowaniu i na pewno widać to, widać to w złotówkach. Druga rzecz, która jest ważnym takim elementem dla oczyszczalni ścieków, to coś, na co fachowo nazywa się osad ściekowy. Osad ściekowy to jest właśnie ta biomasa, która powstaje po procesie oczyszczania ścieków.
No właśnie, co z tym się robi?
Jest szereg możliwości zastosowań tej biomasy. Jedno z nich to zastosowanie rolnicze, gdzie ta biomasa trafia na pola w celu nawiezienia ich, tak? Czy chodzi o azot, chodzi o fosfor, chodzi o materię organiczną, rzeczy bardzo dobre dla gleby. Taki osad ściekowy pod względem chemicznym jest bardzo podobny, powiedzmy, do obornika, tak? Często jednak jest tak, że ten osad ściekowy jest bardzo uciążliwy pod względem zapachowym, może być uciążliwy pod względem tego, co w środku się znajduje. Na przykład są tam chorobotwórcze mikroorganizmy lub są tam jaja pasożytów, których nie chcemy koniecznie wprowadzać do środowiska. I tutaj podanie probiotyków może pomóc eliminować te zagrożenia i mamy takie doświadczenia na wielu oczyszczalniach. Dzięki probiotykom udało nam się wyeliminować środki, jakie oczyszczalnia normalnie stosuje w celu higienizacji osadu. To przekłada się na lepszą ekonomikę prowadzenia procesu, przekłada się na mniej uciążliwych zapachów i finalnie ten osad organoleptycznie jest dużo przyjemniejszy i rolnicy tym chętniej stosują go na polach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.